Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Księga Przygód. Mamy dzisiaj bardzo dobre wieści. <clears throat> Tak w sumie to połowę dobrych <laughs> wieści, bo dostaliśmy najnowszą wersję shaderów, tym razem już oficjalną, czyli prawdopodobnie nie powinno być żadnych bugów. Wersja jest 2.5.6, link dostaniecie w opisie. I nareszcie shadery są cienie z chunków, które nie są załadowane, czyli jak widzicie wcześniej tamta część statku nie była załadowana, to ten cień się wyłączał w tym momencie i nie było go widać, kiedy się odwróciłem. Jak się odwróciłem, to z powrotem ten cień się ładował. Teraz jest to właśnie naprawione, już cień normalnie działa, dlatego jest oficjalna wersja, ale jednak kosztem czegoś, bo jak widać, niestety nie do końca chunki ładują się tak jak trzeba. No, to jest taki troszkę mały minusik. No, ale przynajmniej działa tak jak trzeba. <laughs> Tutaj jak widzicie, te chunki nie są w ogóle załadowane, nie wiem czemu. To chyba dlatego, że słońce właśnie z tamtej strony świeci, albo coś w tym stylu i się ładuje tylko w tą stronę, w którą świeci słońce. To będzie musiał Karyonix, czyli autor tego moda, naprawić. Ale dobra, mniejsza z tym. Ja bym chciał tutaj właśnie zrobić teraz sobie taki mały tron, na którym po prostu będę siedział, kierując cały statek. O, w ogóle zanim <laughs> zacząłem nagrywać, zrobiłem właśnie tą część. Powiem wam, że wygląda to nieziemsko. Mam tyle tutaj szczegółów, dam dzięki temu. Te takie, nie wiem, jakby to nazwać, archery to się chyba nazywa ten po angielsku, ale po polsku <laughs> zaś niekoniecznie pamiętam. Przyszedłem tutaj po Spruce Wood Stairs, akurat 3, no wystarczą 2. Jakieś łuki, chyba łuki można by to nazwać. Dodałem jeszcze tutaj całą tą ścianę, tak jakoś troszkę bardziej upiększyłem. Tak troszkę, <laughs> bo jak widać tutaj okno na przykład jest zamurowane i nic z tym nie zrobię, bo z drugiej strony wpłynie to na ścianę. Musiałbym tutaj blok drewna postawić, co nie bardzo mi jakoś pasuje, więc dlatego tak jest. Może później to naprawię, jakoś inaczej zrobię. W ogóle mam 57 level, jakbyście zauważyli. <laughs> Tak wysokiego levela jeszcze nie miałem nigdy. I jeszcze jedno, co zauważyłem, że stojąc właśnie w tym miejscu, najwięcej mobków z mob spawnera mi spada, co za chwilę możecie zobaczyć.
Trzeba tylko poczekać, aż się troszkę ich zrespi. I za chwilę będą spadać. Przynajmniej powinny. <laughs> No, jak tu siedziałem, to zawsze tak lecą. Siu, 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 jeden, drugi, trzeci, piąty, szósty, dziesiąty. <laughs> Teraz jakoś nie chcą. Chyba dlatego, że włączyłem nagrywanie, to wszystkie uciekły. No, ale od poprzedniego odcinka zdobyliśmy całkiem dużo też itemków z tego mob spawnera. Wam pokażę. O, tylko zejdziemy sobie na dół, na dolny pokład tędy. Tu. O, nawet dostałem glowstone z tego, z witchów. Pierwszy raz jakiś drop z witchów, bo zwykle to się palą w lawie. A teraz coś dostałem. No, ale całkiem sporo tego tutaj. Nie chcę na razie tego sortować. Jak powiedziałem, kiedy indziej sobie to zrobimy. Tutaj będzie się trzeba jeszcze zająć w tym odcinku chyba tą częścią statku. Właściwie to w tym odcinku planuję wreszcie ten statek dokończyć. Będzie tylko do poprawy parę szczegółów, ale tak to wypełnimy sobie tą pustą przestrzeń tutaj i tamtą pustą przestrzeń i to będzie tyle. To już będzie chyba statek skończony. I myślę, że w przyszłym odcinku już będę mógł wam udostępnić save'a z gotowym statkiem. Właśnie czekałem, aż ten statek zrobię, żeby wam udostępnić save'a. Myślałem, że zrobię to przed świętami, jednak no, jak widać nie zdążyłem, więc save'a będziecie mieli w przyszłym odcinku, więc macie na co czekać. A póki co to ja się, myślę, zabieram do roboty, jeśli chodzi <laughs> o mój tron. I przy okazji pomyślę troszkę nad tymi częściami nad tamtej części statku. O, zaś gadanie, trudna rzecz. No, powiem wam, że idzie to nawet szybciej niż myślałem, że iść będzie. <laughs> Jakimś cudem skończyłem już połowę tego, co miałem zrobić w tym odcinku. Ale jednak jeszcze sporo zostało nam do roboty. Teraz właśnie wpadłem na pomysł, że skoro zrobiłem tutaj ten cały luk bagażowy, czy nie wiem jak to jeszcze inaczej nazwać, nie wiem skąd on się tu wziął, to przecież mógłbym zrobić od razu do tego dźwig wbudowany na statku. Więc ten dźwig powstanie sobie tutaj. Bardziej to powinien być żuraw, bo w starych czasach chyba nie było dźwigu, tylko żuraw. <laughs> Więc no jak już, żeby się nie czepiać o szczegóły. Tylko że taki jest problem, że nigdy nic nie budowałem w tym stylu.
jakiegoś dźwigu czy coś, <laughs> więc ja go jeszcze tutaj próbuję dodatkowo na skos zrobić, co może być dodatkowym problemem, ale zobaczymy. Myślę, że to jest całkiem niezły pomysł, nawet jeśli może mi nie wyjść. Więc tą część może zrobimy drewnianą. Spróbuję to zrobić tak, żeby się dało wejść do środka, ale niczego nie obiecuję. Może tak. To będzie na skosie, ale sama kabina będzie może kwadratowa. Czyli normalna, zwrócona w tamtą stronę, co? Tak będzie dobrze? Może zwrócę ją w tą stronę, żeby... Zwrócę ten dźwig w tą stronę, żeby po prostu lepiej wyglądało. Fajnie by było, jakby było po skosie, ale <laughs> myślę, że nie stać mnie na to. Więc no. To tak tylko chciałem poinformować na początek. O, może jeszcze wam pokażę, jaki zrobiłem postęp tutaj. Więc to jest mój tron. Taki pomyślałem, że ze skrzydłami już by mógł być, jak jesteśmy w powietrzu. I to jest cały panel sterujący, który steruje na niby statkiem, no bo te dźwignie tak naprawdę nic nie robią. <laughs> Po prostu jest to dla wyglądu i żeby też oświetlało troszkę. No i myślę, że całkiem nieźle to wygląda. Z tym jeszcze nie wiem, co tutaj zrobić, ale to myślę, że się wymyśli. <laughs> No, więc ja się zabieram za ten dźwig, bo chyba dość trochę to potrwa. No, powiem wam, że <laughs> wcale nie jest najgorzej. Jak mój pierwszy taki żuraw, nazwaliśmy to żuraw, niech nie będzie to żuraw. Jako mój pierwszy żuraw to nieźle. <laughs> Najwyraźniej mam na tyle dużą kreatywność, że po prostu potrafię zrobić to nawet jeśli nie widziałem tego wcześniej, albo nie budowałem tego wcześniej raczej, bo parę widziałem w niektórych budowlach, ale tak to jakoś się do tego specjalnie nie przyglądałem. No, więc tak wygląda ten żuraw. <laughs> Musiałem teraz pójść na górę, żeby go oświetlić, bo zapomniałem, że moby się tam mogą respić. No i powiem wam, że nieźle. <laughs> Niezła robota, chociaż troszkę mógłbym na przykład nogi zrobić jakieś solidniejsze, bo nie wydają się takie. Nie wiem, na przykład dodać tutaj jakieś takie schody potrzebujące czy coś. Po prostu, żeby było to solidniejsze.
I od razu byłoby chyba lepiej. No, nawet teraz się zrobiło ładniej. <laughs> No, nieźle, nieźle. Więc jedyne, co mi tutaj zostało, to porozrzucać jeszcze w tym miejscu parę tych craftingów, parę skrzynek i to będzie w zasadzie tyle. Więc przeniesiemy się pod pokład i zrobimy jakiś mały magazyn tam na te wszystkie wyrzutki z mobów. No okej, więc w zasadzie zrobiłem już cały ten podpokład. Tak to wygląda. I wiecie co, jednak muszę was przeprosić, ale nie zrobię tutaj tego sortownika, bo po prostu nie mam gdzie. Zauważyłem, że tutaj jest tylko jedna kratka pod tym i zaraz jest kadłub, którego <laughs> niestety nie mogę zniszczyć, więc nie mam jak pod to wsadzić w ogóle hopperów, na przykład wam to tak pokażę. No, nie mam po prostu gdzie tutaj dać tych hopperów. Więc z tego zrezygnujemy, ale za to wpadłem na troszkę inny pomysł. Mianowicie, zaraz wam pokażę. Mamy tutaj te koła zębate, tak? I one się, chociaż się nie ruszają, możemy sprawić takie wrażenie. Dlatego, że zrobimy sobie taki mały podkład, tak jakby z note bloków. Wpadłem na taki pomysł, że po prostu przypadkowo co jakiś czas będą się włączały note bloki, które niestety nie chcą mi zagrać. O, teraz chyba zadziała. No, teraz działa. <laughs> Dobra, czyli właśnie o takich dźwiękach będą strzelać nam te note bloki. Tutaj po tej stronie są podobne, tylko będę musiał chyba... Tak, będę musiał dopasować, gdzie to ma się znajdować. A może po prostu zostawię to tu. Potem sobie poprawię tam na górze. Postawię jakąś półpłytkę, żeby po prostu tego nie było widać. Więc tutaj troszkę też wyższe. Tak i jak to zrobimy? Po pierwsze będzie trzeba zegarek. Tylko że właśnie nie wiem, czy tutaj będę mógł redstone'a postawić. Będę mógł. Po pierwsze będzie trzeba zegarek. Ustawię go na 3 repeatery. Tak, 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 tak. I teraz trzeba go tylko odpalić. Może tak zrobię, żeby to troszkę rzadziej się robiło. Tak. Ok, i działa. W sumie to można by troszkę przyspieszyć. Na przykład, nie wiem, tak, tak i tak.
No, tak ciutkę. Nie za dużo, ale jest. Teraz będziemy potrzebowali dropera skierowanego w górę. Może to miejsce nie jest zbyt dogodne, <clears throat> więc zrobimy to sobie tutaj. Tu i to samo tu. Pochodnie będę musiał gdzieś indziej postawić. Myślę, że tu będzie dobrze. Pod pokładem to nikt nie patrzy na to, więc myślę, że będzie ok. W tym miejscu redstone. Ups, źle to połączyłem. Tak, i właśnie to tak będzie na razie pykać, ale póki co hopper do góry. Ok. I tutaj muszę postawić, znaczy włożyć 8 różnych itemków. Kurde, coś mi się wyświetla tu na ekranie, ja nie mogę. Zaraz wam powiem dlaczego. Chwileczkę tylko, najpierw może to włożę. Tak, powiedzmy redstone. Czego tu jeszcze nie włożyłem? Na przykład drewno, cobblestone, żwir, no niech będzie. No i szkło. I teraz muszę włożyć jakiś blok, który się nie stakuje. Znaczy nie blok, jakiś itemek, który się nie stakuje. Na przykład możemy do tego użyć wyrzutków z mobów, żeby nie tracić itemków. Może to być na przykład jakieś narzędzie. Więc ja w tym przypadku wezmę na przykład, nie wiem, spodnie <laughs> złote i włożę je w ten dropper. Tutaj jedno, tutaj drugie. No, nie wiem, czemu tutaj dwa żwiry się zrobiły. I teraz ten dropper randomowo, przypadkowo jakiś itemek wkłada do hoppera, który z powrotem go daje w dół. I za pomocą tego możemy sobie wykryć, kiedy te spodnie się wrzucą. Kiedy spodnie się wrzucą, to ten redstone się zapali. O, widzieliście? Właśnie to oznaczało, że spodnie są w hopperze, dlatego że one dają po prostu silniejszy sygnał temu komparatorowi. I teraz jedynie wystarczy zrobić coś, żeby... Wystarczy to jedynie podłączyć ten kabelek do tego note blocka i o czym właśnie nie pomyślałem. To zrobimy to jeszcze inaczej. Postawię tutaj bloczek. Tak. Tutaj będzie ten komparator.
I nie wiem, czy na 3 kratki może to robi. Żeby się przekonać, zrobimy tak. I teraz patrzymy, czy tamto się zaświeci. Albo może tak inaczej. Tak. Włożę tutaj. Zaświecił się. Ok. A czy tutaj się zaświeci, to już wątpię. Ale możemy sprawdzić. Tak. Nie zaświecił się. Ok, dobra. Czyli tu będzie repeater i tu będzie... O, właśnie. Redstone. I teraz przypadkowo co jakiś czas będzie wygrywana ta muzyczka. I teraz zrobię podobnie tutaj, tyle że tu o czymś nie pomyślałem. O, teraz jest dobrze. Dlatego, że ten redstone był po prostu skierowany w hopper i przez to czasami ten hopper mógł blokować. Tak. Teraz tutaj to. Dwa. Tak. Tutaj włożyłem tylko spodnie. Tu będzie trzeba postawić blok, bo niestety po schodku nie wchodzi to do góry. Energia. <laughs> Wiecie co, może ja sobie pomyślę poza nagraniem. No okej, udało mi się to doprowadzić do działania. <clears throat> Myślę, że takie redstone'owe rzeczy to lepiej robić poza kamerą, bez planowania. Tutaj już zrobiłem bez repeaterów, wystarczy, że hopper, ten komparator i dwa redstone'y wystarczą. Byle nie jeden, byle nie więcej. Dwa albo trzy chyba wystarczą. I prosto do noteblocka. Ok, więc sobie teraz włożymy tylko tutaj spodnie, których mi wcześniej brakowało. Jak słyszycie, już w ogóle tam w tle działają tamte. Teraz chyba... O, te też. <laughs> Więc według tego jest szansa 1 do 7, że się taki noteblock odpali. Czemu 1 do 7? Bo jest jeden itemek na 7 wszystkich razem z tym, że zasili ten cały komparator. No więc powiedzmy, że no, <laughs> nie brzmi to tak, jak sobie wyobrażałem, ale od biedy ujdzie. <laughs> Wystarczy, że chyba troszkę dam wyższe po prostu te dźwięki.
I to będzie wtedy już jakieś takie bardziej realne. Tak myślę. <laughs> Nie jestem pewien. Zaraz zobaczymy. No, dobra, tak to zostawię. No. Myślę, że tak może być. No, teraz to już bardziej... <gasps> Jezu, co tu robi Creeper? Matko, co on tu robił? Ja nie mogę. Ej. 9, 8. Gdzie on się tutaj mógł zrespić? To jest 8. 7. Tutaj mógł. Kurde, wystarczył ten jeden klocek <laughs> nieoświetlony, żeby się zrespił. Ja nie mogę. Uff, już myślałem, że mi to wysadzi wszystko. Uff, ale miałem farta. No dobra, to przejdziemy sobie może jeszcze raz na górę. Tylko się wyśpię. Siup, już mi tutaj zaczyna lagować, bo nie dość, że redstone działa, mam shadery, to jeszcze jest mob spawner. Więc troszkę FPS-y już mi spadają. Ale myślę, że niedługo, jak będzie można zainstalować Optifine'a jednocześnie z shaderami, bo jeszcze to jest to supportowane, ale jeszcze nie działa zbytnio. To wtedy będzie lepiej chodziło. No więc od ostatniego tego oglądania niewiele się tutaj zmieniło. Dodałem tutaj właśnie parę skrzynek, tutaj skrzynki, tutaj więcej skrzynek, też skrzynia, <laughs> tutaj są skrzynie na platformie, no i jeszcze skrzynki. <laughs> Jedyne co to bym musiał tutaj dodać, to jakieś szczegóły na dziobie, o, to renderowanie, czy nie wiem, troszkę więcej detali tutaj dodać i wtedy może będzie to wyglądać troszkę lepiej, chociaż teraz nie jest aż takie złe. No, ale jak widzicie, tylko się wystarczy popatrzeć stąd, ile detali ma ten statek, więc no, myślę, że robota dobrze wykonana. I o ile pamiętam, zaczęliśmy to w 29 odcinku, a jest 44. Czyli co daje nam 15 odcinków budowania. <laughs> No w zasadzie to nie wszystkie, bo jeszcze w międzyczasie robiliśmy wiele innych rzeczy. Więc jakieś tak plus minus 10 odcinków budowania. Dokładnie od września 5 miesięcy roboty. I nareszcie, nareszcie zbudowane. Myślę, że nawet jeśli udostępnię tego save'a, to wrzucę to na Planet Minecraft, bo no, dokonanie czegoś takiego na survivalu to jednak jest coś, więc myślę, że zainteresowanie może jakieś być. Dobra, więc to by było na tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie owego, mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam, no i cześć.